Dzień dobry, nazywam się Masato, witam w materiale, w którym pokażę Wam właściwie narzędzia, które Wam pomogą w nauce języka japońskiego. Watashi wa Masato to moshimasu. Touroku shite onegai shimasu. No i może sobie w ogóle zacznijmy, nie? Niezależnie od tego, jaki macie poziom, zacząć sobie możemy w ogóle od samego początku, to znaczy ustawienie YouTube'a, żeby mieć język japoński. Tutaj, jeżeli klikniecie sobie na swój profilowy na YouTube, to tu w tym miejscu macie taką ikonkę i tutaj jadąc sobie znajdujecie sobie po prostu japoński. Tutaj tak to wygląda. I to jest pierwszy krok do tego, żeby właściwie zacząć swoją przygodę z językiem japońskim. Na początku będzie bardzo ciężko, no ale macie te ikonki, więc na bazie tego możemy zacząć. Dlaczego ustawiamy YouTube'a na język japoński? Po pierwsze, żeby się przyzwyczaić do manów, czyli do tej takiej jednostki. A po drugie, dlatego, że dzięki temu będzie nam łatwiej. Zobaczmy na przykład, wezmę sobie jakiś film, który oczywiście wyciszę go, żeby nie było praw autorskich. Bierzemy sobie film jakiś swego rodzaju i tutaj mamy taką opcję jak napisy. I teraz, jak już mamy włączone napisy w tym filmie, teraz, kiedy jesteśmy w tym miejscu, szukamy sobie czegoś, co wygląda w ten sposób. Ja Wam to oczywiście przybliżę podczas montażu. I tutaj zjeżdżamy sobie na sam dół i znajdujemy to. No i widzicie, teraz nam będzie tłumaczyć. Ważne, żeby to był jakiś film z polskimi napisami, bo dzięki temu będzie nam to ładnie pokazywać, co się właściwie dzieje. Dzięki temu będziemy w miarę w stanie sobie to w ogóle oszacować i zrozumieć. No dobra, ale to nadal jest takie dość nieprzystępne. No i dlatego pokażę Wam sztuczkę, która jest bardzo przydatna. Na początek jeszcze, jeżeli chodzi o te napisy, no to tutaj warto jest wspomnieć o tym, że no możemy sobie je dostosowywać, tak? Więc tutaj options, no option, tu macie różnego rodzaju rzeczy. Specjalnie jest po japońsku, żeby było trudniej. No w każdym razie tutaj sobie możecie dostosowywać, czy chcecie mieć na przykład taki, jaką w ogóle chcecie mieć czcionkę, tak? Co wam najbardziej przeszkadza. Tutaj sobie możecie dostosować kolor waszych napisów, tak? Ja osobiście lubię używać czerwonych, ale oczywiście jak najbardziej, jeżeli wolicie na przykład fioletowe, to To też jak najbardziej. Ustawmy sobie fioletowe, żeby nam było łatwiej. Tutaj wybieramy sobie rozmiar tych napisów, więc jeżeli czegoś nie dowidzimy, to możemy sobie powiększyć, no i dzięki temu jest nam łatwiej. Tu 200%. Tutaj wybieramy sobie, na jakim tle są nasze napisy. Więc przeklikując sobie wszystko, tu zostawiamy sobie tak, jak jest. Tutaj sobie wybieramy jakby przejrzystość tego prostokątu, który operuje nam napisy. Sobie jeszcze wybieramy tutaj odcień a tu sobie wybieramy, jak bardzo te napisy mają być widoczne. Tak? No i tu sobie resetujemy. I w ten sposób, tak jak tu widzicie, ustawiliśmy sobie napisy, które są dla nas bardzo wygodne, bo dzięki temu możemy sobie, no, 我々の支配者の存在が絶対に必要です。No, あなたは友達と何を話していると思いますか? Czasami nie jest to idealne tłumaczenie. Jesteśmy na etapie, w którym jesteśmy, no, w którym jest nawet dość łatwo. Co prawda nie macie pojęcia, jak to się czyta i się tego nie dowiecie, ale teraz wam pokażę trik. Teraz wpisujemy sobie coś takiego jak Yomitan. Wchodzimy w pierwszy link. Chrome, zależy od przeglądarki, jeszcze Firefox i Edge jest. Zaklikacie dodaj do Chrome. Ja to szybko robię, bo to aż takie trudne nie jest. Klikacie dodaj do Chrome i teraz Yomitan nam się robi. Co to jest? Nawet nie wiem. O, proszę bardzo, tu jest Yomitan. To jest oczywiście po angielsku, no bo Yomitan jest po angielsku. Czy pozwolenia dla Yomitana? Pozwolenia każdy, żeby miał. Tutaj jaki język dla Yomitana. Pobieramy sobie tutaj w ten sposób wszystkie słowniki japońskie i po prostu czekamy, aż one nam się pobiorą. Tutaj możemy sobie je edytować. Tu jest dla początkujących, ale to nic ważnego. I tutaj jakiego klawisza będziemy używać do tego, żeby czytać. Bo zaraz potem zobaczycie. Tu jakie chcemy, żeby to wyglądało, no to ustawiamy sobie, nie wiem, ja tam lubię ciemny. Ok. Tu więcej opcji, anuluj. No i teraz jak nam się ten Yomitan instaluje, no to po prostu kiedy nam się zainstalują te wszystkie słowniki stąd, to będziemy mieli już dostęp całkowicie do bazy danych. No i dzięki temu, że będziemy mieli dostęp do bazy danych, to będziemy mogli to już przeczytać. Jeżeli chodzi tutaj o ten Yomitan, no to jest niesamowicie przydatne urządzenie. Pobrały się wszystkie słowniki? Jeszcze ten się nie pobrał. To niech się pobierze. Ok, pobrały się wszystkie słowniki. I teraz kiedy mamy aktywne Anki, teraz to działa tak, że przytrzymując teraz Shift na klawiaturze, to mi jedzie. I na bazie tego, jak mi jedzie, to pokazują mi się tak zwane pop-upy. I na tych pop-upach, poza oczywiście czytaniem, dobra, no to to już rozumiemy. A tu mamy więcej opcji, jeżeli chcemy sobie tutaj poedytować. Po pierwsze, czy włączyć, czy instalować słowniki.
Jak to ma wyglądać? No i to jest bardzo ważne. Appearance, czyli to, jak to wygląda. Body dark, że chcemy, żeby to było dark. Cień też dark. Visibility auto always, location, gdzie się pojawia. To czy chcemy tutaj dodatkowe rzeczy, to jak najbardziej. O, tutaj jest fajne. Rozmiar. No to ja sobie <laughs> lubię ustawiać tak 200. O, widzicie, teraz tak ładnie widać. Jeszcze możecie sobie tutaj rozmiary. Tu jest wysokość, a tu jest szerokość. Dobra, i możecie sobie włączyć dźwięki. Dzięki temu możecie sobie, to tutaj macie po prostu pokazanie, jak to wygląda. No i na sam dół sobie możecie. I teraz bardzo ważna rzecz dla ludzi, którzy już jednak się trochę w tym jednak są bardziej, jeszcze bardziej chcą się bawić, to jest jeszcze opcja, że możemy otworzyć sobie okienko zrobionego od okienka. I możemy sobie zrobić okienko od okienka, co jest ciekawe. Tutaj sobie zaznaczamy tę opcję i tutaj sobie zaznaczamy, ile może być tych okienek. Nie wiem, jak ktoś jest szalony, sobie ustawia 5. I teraz patrzcie, jak to wygląda. Zaznaczamy sobie jedną rzecz. O, zaznaczamy sobie jedną rzecz. I teraz ja mogę sobie, <laughs> zaznaczając jedną rzecz, zaznaczyć kolejną rzecz. Oj, ale mi się tu zrobiło dziwnie. Panie, zaznaczając sobie rzecz, mogę sobie zrobić kolejną rzecz, tak? I tutaj w tej kolejnej rzeczy mogę sobie kolejną rzecz znaleźć. Nie family, tylko Kodachi poproszę. Kodachi. O. I tutaj w tej rzeczy mogę sobie kolejną rzecz. Tak mogę w nieskończoność. Żeby wyjść, po prostu odklikuję, odklikuję i odklikuję. Proszę bardzo, to jest niesamowicie dobre narzędzie. Ono mi wiele razy pomogło, naprawdę. Więc bardzo przydatne. No i bardzo serdecznie polecam Yomitana. Ok, no to skonfigurowaliśmy sobie Yomitana. Co jest jeszcze dobre, żeby się w ogóle nauczyć, żeby w ogóle się uczyć japońskiego? Animelon jest to strona trochę jak to, z tym, że akurat jeżeli chodzi o Animelon, to jest jeszcze przyjemniej, bo nie musimy się bawić w żadne sytuacje. Weźmy sobie coś, cokolwiek, zupełnie cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek i odpalę tylko fragment, żeby nie dostać praw autorskich. Dlatego nie analizuję anime, żebym prawa autorskie dostał, więc dobra, już stop, whatever. Ok. Co prawda tu macie po angielsku, ale no, jeżeli nie chcecie po angielsku, nie ma problemu, możecie sobie angielski wyłączyć. Tu macie różnego rodzaju opcje. Pauzuj po każdym dialogu, przyspieszaj tylko na mowie, ukrywaj na full screenie te kontrolki, czy Samemu sobie podświetlamy, czy od razu tłumaczyć, czy od razu puszczać. Ok, no i rozdzielczość. Dobra, tutaj macie cały skrypt z odcinka, w którym postacie coś mówią. Więc dzięki temu jesteście w stanie sobie tutaj ogarnąć dowolny fragment, na przykład to. Widzicie. I teraz tu mamy same ustawienia subów. To możemy sobie dodać jeszcze hiraganę i możemy sobie dodać katakanę, więc <laughs> możemy mieć taki tutaj, taką wieżyczkę. Wypierdalamy angielski, bo po co nam angielski? Jeżeli nie umiemy jeszcze czytać hiragany, to sobie na dole zostawiamy. Jak już umiemy czytać ten, to sobie to romaji wypierdalamy. No i zostają nam tutaj takie rzeczy. Oczywiście tutaj każdej rzeczy można sobie edytować, ale no chcę pokazać tutaj tak na custom tutaj zaznaczamy. I tutaj sobie możemy się bawić z różnymi rodzajami. Czyli tak, jeżeli chodzi o angielski, tłumaczenie angielskiego, to w dupie to mam. Hiragana, żeby wiedzieć, jak się coś czyta, ja polecam sobie jednak mimo wszystko hiraganę zostawić, bo często się przydaje. Dobra. No także tak, customize, hiragana i ustawmy sobie, żeby hiragana była troszkę mniejsza, tak powiedzmy 26. Proszę bardzo, hiragana 26. Biały kolor, niech będzie. Jaka czcionka, to możecie sobie wybrać, czy pogrubione. Tutaj japoński to jest to wszystko. Wszystko łącznie z kanji to jest japoński. Więc tutaj nie wiem, ja sobie bardzo lubię ustawiać wysokie noty, bo ja jestem człowiekiem, który nie widzi. Mam -6, jak sami widzicie, mam okulary, więc okej, więc mamy tutaj, ja sobie lubię ustawiać czerwony i obramówka czarna. Proszę bardzo. Ok, tutaj jeszcze możecie sobie, każdej możecie sobie edytować linijkę i klikacie Apply Changes. I teraz, kiedy już kliknęliście Apply Changes, proszę bardzo, tak to wygląda. Mamy tutaj, tak jak sobie ustawić, możecie sobie jaki chcecie kolor ustawić, także to jest bardzo, bardzo intuicyjne, bardzo przyjemne. Co jeszcze, jeżeli chodzi tutaj o subs? Tutaj speed możemy sobie ustawić. To działa teraz tak, że klikając sobie tłumaczy nam całe zdanie, ale jeżeli nas to denerwuje, to możemy sobie to odznaczyć i wtedy możemy sobie pojedyncze słowa klikać. Możemy sobie pojedyncze słowa klikać. Nie, czy ja chcę Auto Hover Translate? Nie. Ale chodzi o to, że możemy sobie pojedyncze tutaj zaznaczać. O, teraz poszło, widzicie. Tutaj po kolei możemy sobie sprawdzać. Co prawda to jest po angielsku, ale załóżmy, że oglądamy coś, co akurat wiemy już. Obejrzeliśmy sobie na przykład coś z polskimi napisami, jeśli chodzi o anime. No i teraz, jak już wiemy, co postacie mówią, to możemy sobie to po prostu odpalić po japońsku i dzięki temu będziemy rozumieć. A watashi wa kyou baito ga aru kara. No czyli, że dzisiaj mam robotę, więc coś tam nie mogę.
No i możemy sobie bez problemu żadnego przeskakiwać. Potem mamy też historię rzeczy, których się uczymy i możemy sobie na końcu zrobić test z tego. Ale w związku z tym, że to jest po angielsku, to nie chcę za bardzo niszczyć. Po prostu ten poradnik pokazuje dla osób, które nie wiedzą, jak sobie tutaj to wszystko ustawić. I widzicie, tutaj bardzo ładnie wszystko się podświetla. Nie ma żadnego problemu, gdzieś na przykład, gdzie jest więcej kanji. Dajcie mi moment, gdzie jest więcej. O, na przykład tutaj jest więcej kanji. No, pokaż. Ja sobie to wyłączę, potrenujemy. Tu jest w nawiasie napisane, kto mówi, jeżeli byście chcieli wiedzieć. W nawiasie jest napisane przeważnie, kto mówi. Nensha de tettori hayaku seikai o utsusu koto mo dekiru. Ciekawe, czy dobrze powiedziałem. Nensha, bardzo dobrze. Tettori bayaku, tettori bayaku. Że szybko, ok. No i utsusu to jest kopiowanie. Dobra.